W najbliższych dniach przydadzą się mali bohaterowie codzienności w postaci szalików, rękawiczek czy cieplejszych płaszczy. Dobry wieczór Państwu. Marzena Słupkowska. Jutro od zachodu nasunie się zatoka oraz płytki ośrodek niżowy, a z nim fronty. To oznacza różnorodne opady, niewykluczona gołoledź. Przejściowo napłynie cieplejsze powietrze z południowego zachodu. W nocy w województwach zachodnich i południowych opady deszczu. Wysoko na szczytach Tatr możliwy deszcz ze śniegiem. Poza tym pogodnie, ale nad ranem. Od Kaszub po Podlasie. Temperatura spadnie do minus 3 stopni, gdzieniegdzie może być i mniej. Wiatr na zachodnim wybrzeżu porywisty. W niedzielę z zachodu na wschód będzie wędrować front z opadami deszczu. Na Kaszubach i w regionach północno-wschodnich oraz wysoko w Tatrach okresami deszcz ze śniegiem. Przejściowo możliwy deszcz marznący i tam uważajmy, bo może być ślisko. W drugiej części dnia od zachodu opady stopniowo będą zanikać. Najchłodniej od Pomorza Wschodniego po północne Podlasie. 2-3 stopnie. Ciśnienie będzie spadać. W poniedziałek poranek rześki. Na wybrzeżu przelotne opady deszczu, możliwy deszcz ze śniegiem oraz krupa śnieżna. A na południu, po centrum i Podlasie opady ciągłe, w górach mieszane. Wietrznie nad morzem oraz w górach. We wtorek ranek mroźny. Za to dzień zrekompensuje nam to słońce. Jedynie na krańcach północnych oraz południowym wschodzie opady deszczu i mieszane oraz porywisty wiatr. Maksymalnie do 5 stopni. Udanego wieczoru, do widzenia.